Bayer Leverkusen pokonał u siebie West Ham dwa do zera i jest bliższy od Anglików awansu do kolejnej rundy Ligi Europy. Wczorajsze spotkania Ligi Europy to kilka meczów, które sprawiały wrażenie, jakby mogły być bardzo interesujące, ale cieszę się, że ostatecznie wybrałem spotkanie, które rozgrywane było w Leverkusen, bo zobaczyłem naprawdę sporo bardzo fajnej piłki. Nie da się tego inaczej ująć w słowa. Gospodarze no, zdominowali to spotkanie całkowicie i mam takie wrażenie, że to było dosyć typowe dla Bayeru w tym sezonie spotkanie, że dominowali w zasadzie przez całe spotkanie, ale rozstrzygnięcie losów meczu miejsce miało bardzo późno, że często długo Bayerowi zajmuje dojście do momentu, w którym w końcu pakują piłkę do siatki. No i tak też było tym razem, jednak jak już się udało, to od razu dwukrotnie i wydaje mi się, że bardzo, bardzo trudne zadanie przed ekipą Davida Moyesa, żeby te straty z Leverkusen zneutralizować. Bayer dominował, ale to nie jest tak, że w West Hamie nie było nikogo, kogo warto byłoby wyróżnić. Wymieniłbym dwie takie postacie. Po pierwsze wspomniałbym o Mohamedzie Kudusie, za którym jeszcze bardziej niż do tej pory tęsknię w Ajaxie. No, gość był jedynym, który próbował cokolwiek z przodu wykreować dla swojej ekipy. Był kimś, kto potrafił minąć paru rywali, komu bardzo trudno było piłkę odebrać i kto sprawiał, że defensywa Młotów miała te bardzo ważne, istotne momenty, że można było troszkę odetchnąć. No a drugi z piłkarzy, których warto wymienić, to oczywiście Łukasz Fabiański. Polak rodak naprawdę znakomite spotkanie rozegrał. Wydaje mi się, że trudno jest go winić o którąkolwiek z bramek, jakie puścił. No a wcześniej naprawdę paru strzałom, które mogły spokojnie zakończyć się bramkami, zapobiegł. Miło Fabiana widzieć nadal w takiej formie. Bardzo fajnie, kiedy piłkarze starzeją się w tak godny sposób, bo wiadomo, że Fabian jest blisko końca swojej kariery, ale nadal jest piłkarzem, który na takim poziomie naprawdę nie odstaje, przeciwnie, wyróżnia się w bardzo pozytywny sposób. Z drugiej strony mamy Bayer i naprawdę ciężko jest tutaj kogoś wyróżnić, bo to jest naprawdę taki mechanizm bardzo mocno powiązanych ze sobą trybików. Ta drużyna po prostu działa, bardzo szybko wymieniają piłkę i nawet jeżeli przed przerwą aż tak dużo jakichś klarownych sytuacji nie wykreowali i rozumiem, że niektórym mogło się to niespecjalnie podobać ta gra, że mogło to trochę nudzić. No ja czerpałem wielką frajdę z tego, jak szybko oni piłką operują, jak doskonale się wszyscy rozumieją, jak doskonale wszyscy wiedzą, kto gdzie, kiedy powinien stać i gdzie i jak powinien biec. Naprawdę duże, duże to robi wrażenie, ale jak już bym miał kogoś wymienić, no to wiadomo, że w Leverkusen bardzo duża uwaga skupiona jest na takim piłkarzu jak Florian Wirtz i Wirtz był świetny, po prostu. Dużą frajdę sprawia obserwowanie, jak ten gość potrafi balansem zmylić przeciwnika, jak Doskonałą techniką dysponuje. No, wspaniały gość i bardzo fajnie, że kolejny sezon, jak twierdzi, też spędzi w Leverkusen. Ma z kogoś, kto gra trochę prostszą piłkę, ale jest też bardzo efektowny, no to Frimpong zrobił na mnie wielkie wrażenie. Akurat w tym meczu większe od Grimaldo i no te boki, te wahadła w ekipie Xabiego to jest naprawdę potężna broń i tutaj też to miało zastosowanie. Wprawdzie żadna z bramek bezpośrednio z działań Grimaldo czy Frimponga nie padła, ale no nadwyrężali siły defensorów West Hamu bardzo, ale to bardzo regularnie. Ogólnie bardzo dobry mecz, West Ham długo się trzymał, bo nawet jeżeli Leverkusen dominowało, to widać było, że podopieczni Moyesa są dobrze zorganizowani w defensywie i wiedzą, co robią. Naprawdę długo to wyglądało całkiem nieźle, nawet jeżeli Fabiański musiał, musiał pomagać. No i bardzo ciekaw jestem rewanżu. No, no jestem przekonany, że West Ham dużo ofensywniej wyjdzie. West Ham, który przecież ma piłkarzy, którymi może z przodu postraszyć. To nie mam problemu z tym, żeby wybrać mecz, który będę oglądał w rewanżu w Lidze Europy.